Na wczorajszej lekcji zrobiliśmy podstawową bryłę do techniki Kurinuki, wzorując się na innej wykonanej takiej, takiej pojemniczce, na innym takim wykonanym pojemniku, albo na takim.
Kurinuki.
Dzisiaj będziemy robić dalszą część. Tamte sobie stoją. Mamy.
Warto dopowiedzieć, że tamte były wykonane w pokryciu szkliwem do wypałów redukcyjnych. Jedno szkliwo robione samodzielnie, drugie szkliwo gotowe, to z połyskiem, a tutaj wykorzystujemy efekt połączonych mas i ich różnorodności kolorystycznej.
Więc teraz odcinamy część, która będzie pokrywką. Robimy to po prostu drutem. Trochę glina już jest twarda, ale ona jest twarda tylko z zewnątrz. Zakładamy, że da się ją przeciąć i że nie będzie to bardzo nieestetyczne cięcie. O! Od razu nam się odsłonił środek. E, widzimy, jak wyglądają masy w środku. Tu trochę będzie trzeba wyrównać, ponieważ troszkę nam się zerwało, ale całą tą część jeszcze będziemy dorabiali. No i jeżeli pasuje nam, albo przynajmniej popatrzmy jeszcze na ten układ, łączenie tych dwóch elementów, to trzeba zacząć drążyć środki.
Ważne, żeby pamiętać potem, w jakim układzie składa się przykrywka z głównym pojemnikiem.
Zostaje nam cierpliwe wydrążenie wnętrza tego naszego pojemniczka. Glinę możemy jeszcze wykorzystać do czegoś, bo ta wyjmowana ze środka jeszcze jest całkiem plastyczna. W miarę nieplastyczna stała się ona tylko z zewnątrz, tam gdzie jest wyschnięta. Mniej więcej zostawiam grubość ścianki około pół centymetra. Wiadomo, że im będę wchodził głębiej, tym bardziej tą ściankę tutaj będę wyrównywał. Ale na razie robię po prostu wykopalisko. O takie.
Ważne, żeby nie zostawiać tych ścianek zbyt cienkich na początku. Zawsze łatwiej potem dobrać trochę mniejszym oczkiem, niż ryzykować, że skaleczymy ścianę i że powstanie dziura.
Mam różne oczka, bardziej płaskie i bardziej okrągłe. Na razie, ponieważ robię wykopki w głąb, to robię to okrągłym, później ścianki boczne czy ściankę dolną tego pudełeczka będę już yy, wycinał na płasko.
Glina, którą wczoraj tak pieczołowicie mieszaliśmy, naprawdę jest ładnie zmieszana. Widać, środek jest nawet ciekawszy pod względem kolorów niż z zewnątrz tego pudełeczka.
Gustów się nie dyskutuje.
Mi się bardziej podoba w środku. Ale pewnie w waszym pudełeczku będzie jeszcze inaczej.
Może nie jest to najbardziej oczywista technika tworzenia, ale zachęcamy do jej wypróbowania, bo daje wdzięczne i naprawdę niepowtarzalne efekty końcowe, jak widać.
Do końca to jeszcze mamy trochę czasu.
<laughs> Prawda? Ja wykorzystując fakt tworzenia przez Ciebie dzisiaj tej pracy, jeszcze raz powtórzę definicję, jaka jest różnica między i co charakteryzuje tak naprawdę tę technikę tworzenia kurinuki. Definiuje ją fakt, że jest ona odwrotnie od klasycznego tworzenia kreacji ceramicznych. Kawałki gliny nie są dodawane do siebie, tak żeby dodawać elementy rzeźbiąc, tworząc, a wręcz przeciwnie, odejmuje się je od dużego bloku gliny i tak właśnie jak to w tej chwili robi Paweł. I to sprawia, że te przedmioty są, no, znaczy przypominają coś w rodzaju takiej rzeźby wydrążonej w kamieniu. Na przykładzie tych, które są w naszym filmie, można powiedzieć, że wręcz przypominają jakieś stare drzewa.
Dobrze, tutaj mamy w miarę wydrążony środek. Trzeba kontrolować grubość denka, no bo oczywiście yy, nie widzimy go. Natomiast jeśli włożymy sobie ten, to oczko do środka i przymierzymy tak, no to widzimy, że do denka mamy jeszcze jakieś e, pół centymetra spokojnego kopania. E, zajmę się w tym czasie też pokryweczką. Jeszcze raz ją sobie dopasuję, jak ona leżała oryginalnie. O tak. I zrobię z niej e, też tak wybrany, pasujący w miarę do e, tego denka pokrywkę pasującą w związku z tym pewnie.
Pewnie tak.
Też mniej więcej zostawiam pół centymetra przerwy. Tutaj będzie jeszcze wyzwaniem zrobienie takiego mocowania, które będzie stabilizowało tą pokrywkę, ale to zrobię na końcu, kiedy już będę miał ją wydrążoną i w miarę o podobnym kształcie.
Wnętrze. Tutaj też pilnujemy głębokości. Ta pokryweczka, po prostu chodzi o to, żeby była lżejsza już niż...
Tak, to jeżeli chodzi o tę głębokość zarówno pokrywki, jak i samego naczynia, no aplikujemy tę samą technikę, co w przypadku ścianek, żeby nie były ani za grube, ale zwłaszcza ani za cienkie.
Tutaj pokrywka jest już bardziej sucha, jesteśmy bliżej krawędzi, która schła.
Trzeba ostrożnie w takim razie chyba pracować. Czy ciężej Ci się po prostu pracuje?
Trochę ciężej, bardziej sucho, ale ciągle jesteśmy na tyle świe- ze świeżą materią pracujemy, że się dobrze oczkiem ona wybiera. Z zewnątrz jest na tyle twarda, że już pracując nie jestem w stanie zmienić jej kształtu. No myślę, że ten środek tutaj to będzie wystarczająco wybrany.
No, jak wielokrotnie powtarzamy, ceramika wymaga czasu. Pawła powiedzenie, że pośpiech poniża, ma tutaj naprawdę y, kolosalne znaczenie.
Dlatego pewnie przyspieszymy ten film.
No, to się nazywa z kolei zaginanie czasu.
Tak, no im bardziej precyzyjnie chcemy to zrobić, tym niestety potrzebujemy więcej czasu na to. Zobaczmy, czy ciągle pasuje i czy ten układ nam się nie zgubił gdzieś. O, jest. Tu na szczęście dochodzą kolory, więc łatwiej jest dopasować barwy z zewnątrz i wiedzieć, z której strony ta pokrywka powinna być zamknięta. No to jeszcze robimy środek. I dno pod jakimś kątem w miarę prostym. Teraz wypadałoby troszkę wyrównać tą górę, bo nam się też troszeczkę tutaj przy tym cięciu struną ona zniszczyła.
No i mamy prawie skończoną pracę. Wierzę, że jakoś pasującą tą pokrywką, którą stanął w tą chyba. Tak.
Dla mnie bomba.
Zostaje tylko wykończyć pokryweczkę, zrobić w niej taki, taką obwódkę, która będzie stabilizowała pokrywkę. No ale do tego użyjemy tej gliny, którą musimy troszeczkę jeszcze przerobić, więc zrobię małą pauzę.
Kołnierzyk.
Spróbujemy przerobić stary kawałek gliny, żeby on pozwolił nam wykonać coś, co będzie taką obwódką. Niestety ta glina musi się jakoś zjednoczyć i stworzyć coś, co będzie znowuż do wycięcia łatwe. No a łatwo z suchą gliną za bardzo nie jest. Tym bardziej, że musimy ją jeszcze wkleić. To wezmę kawałek wałka. Jest bardziej krucha niż myślałem. Zostaje zawsze pytanie, co zrobić z resztką gliny o tak pięknych kolorach.
Hmm, zachować w jakimś woreczku do recyklingu na następne piękne prace Kurinuki?
Możliwe, możliwe. No i teraz spróbujmy wyciąć z tego pasek, który da się wkleić. Nie wiem jeszcze, jaki obwodzik będzie nam potrzebny, więc wytnę po prostu taki pasek i spróbuję go dopasować do pokrywki. To jeszcze tu ją podbiorę troszeczkę.
Pewnie troszkę wygodniej byłoby mi na toczku. No, teraz pozostaje wybranie tego tła na gładko i dopasowanie tutaj tego pierścionka. No, jest trochę większy na szczęście. Zakładam, że jakoś tyle go potrzebujemy. Ciężko jest mówić tutaj o tym, jaki klej można zastosować, więc myślę, że po prostu zastosujemy wodę, która ma troszeczkę namiękczyć tą, to miejsce łączenia.
Jeśli chodzi o klej, to do łączenia tych mas, kiedy na próbę przygotowywałam miseczkę, również użyłam po prostu zwykłej wody.
Tutaj troszeczkę to namoczę, ryzykując utratę tego dziwnego koloru, który uzyskaliśmy z połączenia mas, ale dzięki temu będę miał możliwość w miarę spokojnego wklejenia tego kołnierzyka. No i go troszeczkę wciskam, żeby nie zdeformować zewnętrza. Dociągam jakby wewnątrz tego wykrojonego kawałka i wyrównując tak, żeby tworzyło to w miarę przyjazny rant. I teraz oczywiście muszę dopasować wielkość tego rantu do naszego pudełeczka. A pudełeczko się nie mieści w kadrze już, bo jest na... Troszeczkę potrzebuję podciąć jeszcze, żeby weszło. Płasko jakąś. Przytrzymuję z zewnątrz, żeby się nie wyginało za bardzo i żeby tam nie było jakichś pęknięć, które na tym etapie mogą się już pojawić, bo dębiejąca glina no właściwie nie jest już plastyczna wcale, więc naciągnięcie jej może powodować różne kłopoty w późniejszym etapie suszenia i wypału. No i przymierzam, czy jest to dobrze. Jeszcze nie. Jeszcze troszeczkę potrzebujemy przestrzeni dla pokrywki. Pasuje w miarę, tylko żebyśmy trafili znowuż w to, jak ona była. O tak była chyba. Nie, nie bardzo. O tak. Dobrze, mamy to w miarę sparowane. Dla porządku moglibyśmy troszeczkę teraz wyrównać te miejsce łączenia, tak żeby ta pokrywka razem z tym elementem była w miarę w tych samych kształtach. No dobrze. Delikatne wykończenie i w zasadzie mamy pudełeczko gotowe. Coś, Ania, na zakończenie?
Na początek brawo ty. Teraz pytanie o to, jak zapewnić proces suszenia. Y, oczywiście najchętniej bym powiedziała nie przyspieszać. W naszej pracowni jest zimą dosyć chłodno, y, dlatego tutaj nie ma jakichś ryzyk, że coś się odkształci. Zresztą na tyle grube są ścianki tego pojemnika, y, że utrzymają prawdopodobnie jego kształt. No i sam kształt jest nieoczywisty, więc ewentualne niedoskonałości i tak zostałyby wybaczone. Myślę, że ważne jest powiedzieć tylko, że wewnątrz tego pojemnika, jeżeli chcemy, żeby był w miarę gładki, a nie taki z gruba ciosany jaki z zewnątrz, no to trzeba by pewnie ewentualnie zadbać o to, żeby palcem na przykład wygładzić tę powierzchnię.
No tak, ale to dajmy mu jeszcze jeden dzień schnięcia, żeby zająć się tym później, bo wszystkie te takie jeszcze kostropate i ostre kawałki faktycznie dałyby się wygładzić. No i oczywiście suszymy z przykrywką zamkniętą, wtedy zapewniamy temu skurcz odpowiedni, ale też nie zostawmy tego na długo z tą zamkniętą pokrywką, tylko sobie uchylajmy czasem, żeby się to po prostu nie wyschło i zacisnęło, więc musimy to po prostu doglądać. Jeszcze tutaj podetnę ten, tą krawędź wokół pokrywki, żeby miała taki bardziej kąt prosty, o ile tu to oczko ma kąt prosty. I mam nadzieję, że teraz mogę zostawić to spokojnie do schnięcia. A jutro zajrzę do środka, zajmę się troszeczkę wygładzeniem tego jeszcze wnętrza, już będzie bardziej zdębiałe. I tak oto powstało pudełeczko Kurinuki.
Super.
Zostaje nam jeszcze tylko tutaj zadbać, żeby się nie poprzyklejały jakieś kawałki na spodzie. Podpisać pudełeczko oczywiście można.
Warto.
I jak mówią francuskie projektanty, voilà.